Cześć! Dziś wybieram się na Jakubinę, znaną też pod nazwą Raczkowa Czuba. To jest drugi najwyższy szczyt Tatr Zachodnich. Kończę właśnie przejście Chochołowską. Zaraz odbijam w lewo na czerwony szlak, którym wyjdę na Trzydniowiański Wierch. Po jakiejś godzinie dreptania przez Chochołowską to jest od razu stromo do góry. Najlepszy fragment będzie tam, gdzie trzeba będzie tym stromym żlebkiem podejść. No jest tu stromo. Zawsze ten kawałek daje nieźle popalić. No ale myślę, że z pół godzinki i teren już będzie łatwiejszy. Tu już się robi znośnie. O ile kojarzę, to zaraz się skończy las. Wyjdę na grań i już będę ładnie widział mój główny cel, albo przynajmniej parę tych pośrednich celów, czyli Trzydniowiański, Kończysty, może Jarząbczy. Co my tu mamy? Tam jest Bystra, Starorobociański, Wołowiec, tam Rohacze, ta piramidka, no i tutaj Ornaki i Kominiarski. Strasznie ciepło dzisiaj. Jest na plusie odczuwalne na pewno. A przypominam sobie, że w poprzedni weekend mówili o tym, że przez wiatr odczuwalne będzie nawet minus pięćdziesiąt, jak nie mniej. Tu już przede mną Trzydniowiański. Na szczycie z dziesięć osób około. Tam potem dalej granią się idzie w stronę Kończystego i można na Starorobociański albo w przeciwną stronę, tam gdzie ja pójdę, na Jarząbczy i dalej Jakubinę. Tu mam ostatnie podejście na Trzydniowiański. Pewnie z pięć minut do szczytu. No i jest Trzydniowiański. Tu Trzydniowiański za mną, a ja idę dalej w stronę Czubika, tamtej górki, a potem na Kończysty. Można trawersować albo iść do góry. Przy czym ten trawers już mi się mniej podoba, więc wybieram opcję z tym, żeby nadłożyć i jednak przejść bezpieczniej. Odsłania się powoli Kończysty. Będzie trzeba tu troszeczkę zejść, a potem ze dwieście metrów pod górę, może sto pięćdziesiąt.
Podejście na Jarząbczy i tam dalej granią na Raczkową, czy tam na Jakubinę. Tu został Kończysty, tam jest Starorobociański, a tam są Kozice. No ta grań jest tutaj momentami wąska. Trzeba naprawdę mocno uważać, żeby nie zjechać, ani żeby nie puścić żadnej lawinki. A tutaj mamy Kopę Prawdy, czyli taki mało w sumie wybitny wierzchołek na grani pomiędzy Kończystym a Jarząbczym. Jest to łatwe przejście. Zaraz tam będę na szczycie. To jest Kopa Prawdy. Udało się wyjść. Gdzieś jedna trzecia chyba drogi. Z takich innych ważnych rzeczy to trzeba uważać na buty, żeby nie przemoczyć, bo w tym dzisiejszym śniegu, mokrym, lepkim, to może nie być trudne, a potem schodzić cztery godziny w mokrych, to mogłoby nie być nic fajnego. Przyznam, że dla takich widoków, dla takich podejść to warto wstawać w środku nocy, jechać tu parę godzin, iść nawet Chochołowską, podchodzić te mało ciekawe odcinki, bo to, co tu jest, to absolutnie wynagradza wszystko. Zaraz się będzie zaczynać to ostatnie podejście na Jarząbczy. Chyba tam kogoś widzę na grani, więc nie będę jedyny, który się tam wybiera. Kolejny wąski, bardzo piękny odcinek. Zaraz będzie szczyt. Parę minut i będę pod tabliczką. Dobra, a teraz ciekawostka, bo tabliczka stoi tu, ale to nie jest Jarząbczy Wierch. Jarząbczy Wierch jest tam. Dlatego od razu sobie tam idę. Może coś zjem i ruszam na Jakubinę. To jest ten właściwy szczyt Jarząbczego Wierchu. Zjem sobie coś, wypiję i ruszam dalej. Bo im później, tym ten śnieg będzie bardziej lepki, a lepkiego śniegu nie lubimy. Są ślady. Pojedyncze, nie, podwójne ślady są. Więcej osób tu chodziło.
Docieram do jakichś pierwszych spiętrzeń. Nie wiem, czy będę chodził górą, czy będę to jakoś trawersował. Zaraz zobaczę. Wygląda na to, że jednak trawers. Jest tu wąsko, ale nie ma jakiegoś super zagrożenia jeszcze. Zresztą i tak zaraz wracam tu na grań. I tu już powinienem bliżej ostrza się trzymać. Słońce jest już niestety po tej stronie, więc pokrywa się będzie rozmiękczać. Nie chcę siedzieć długo na szczycie. Pójdę, wrócę niedługo. Tam ktoś już jest. To pewnie ta osoba, która tu przed chwilą podchodziła. Nie wiem, czy schodzi, czy to już jest szczyt, ale pięć minut i pewnie tam będę. No może dziesięć. Dochodzę do jakiegoś spiętrzenia, ale szczerze mówiąc nie pamiętam, czy to był już szczyt, czy jeszcze nie. A nic. Nie jest to już trudno, więc chętnie sobie jeszcze trochę pochodzę. Ostatnia prosta i będę na szczycie. Jakubina. Udało się tutaj dojść z Siwej Polany w jakieś trzy godziny czterdzieści pięć minut, więc czas całkiem fajny. Szczyt mam tylko dla siebie, przetarte jest dotąd. Pojedyncze ślady, jestem chyba trzecią osobą, która tu weszła. Widoki piękne, pogoda super, spędzę tu chwilę, ale nie jakoś bardzo długo, no bo pokrywa śnieżna będzie się pogarszać. Tu mamy tabliczkę szczytową. W lecie ona jest zdecydowanie wyżej. Pokrywa śnieżna jest tu, myślę, że spokojnie na jakiś metr albo więcej. Tam dalej idzie się granią otargańców. Przepiękny szlak. Natomiast tam mamy Baraniec w planie na ten rok. Tutaj jest grań, którą przyszedłem z Jarząbczego Wierchu. Tam dalej widać grań Rohaczy. Tu są te dwie piramidy Rohaczy. Nie wiem, czy dobrze pokazuję. Tam jest Wołowiec. Tu niżej jest Łopata. Tam w oddali Kominiarski. Tam daleko jeszcze widać ośnieżony wierzchołek Babiej Góry. Tam jest Pilsko. A tu po drugiej stronie mamy Starorobociański Wierch. Są jacyś ludzie na szczycie. Tam dalej jest Błyszcz, Bystra. Tu jest Niżnia Bystra. Tam jest Krywań. No i cała reszta Tatr Wysokich. Żegnam się z Jakubiną. Pięknie było. Niezwykle się cieszę, bo to było jedno z moich marzeń na tę zimę. Teraz trzeba tylko bezpiecznie wrócić.
No właśnie, to jest mój wariant, a to był trawers. Ja poszedłem tędy, bo stwierdziłem, że granią jest bezpieczniej i w sumie też tędy będę wracał. Tu jest niefajny moment, gdzie trzeba przetrawersować. Może by było lepiej przejść granią, ale też ciężko mi ocenić, ile tu z tego to są nawisy. Więc jakoś powoli, bezpiecznie tędy się staram przejść. Tam potem będzie jeszcze jeden taki fragment niefajny, a reszta to już raczej bezpieczna. Wracam na Jarząbczy. Tu już jest szeroka, dość bezpieczna grań, więc bez większego problemu. Pewnie za dziesięć minut będę na szczycie. Skręcam w prawo. No i schodzę po dobrze przetartej grani. Jest Jarząbczy po raz drugi. A tam Jakubina, skąd właśnie wróciłem. Piękne miejsce. Schodzę z Jarząbczego. Tu jeden z tych bardziej stromych fragmentów. Nic szczególnie trudnego, ale trzeba trochę bardziej uważać. Jest szczyt Kopy Prawdy. Przejdziemy sobie przez górę. Ja właśnie kończę podejście na Kończysty, a tam po prawej stronie zauważyłem paru podchodzących skiturowców. Nie zachowują odstępu. Idą po takim zboczu przy lawinowej trójeczce. Nie wiem, czy to mądre. Kończysty za mną. Schodzę teraz do Czubika. To na przykładzie Czubika fajnie można zobaczyć trzy podejścia do bezpieczeństwa. Jest letni wariant, czyli ten najniższy trawers. Jest ten wyższy trawers, już bardziej sensowny. Tam u góry nie ma śniegu raczej, więc nie ma co wyjechać. No i wersja najbezpieczniejsza, prowadząca przez sam szczyt.
Schodzę właśnie z wyższego wierzchołka Trzydniowiańskiego Wierchu. Ma dwa. Przy czym ten wyższy nie jest główny. Ktoś postanowił, że główny to będzie ten niższy, pierwszy. Tam stoi tabliczka, tam stoi większość osób. Wracam tam, mijam pewnie bez przerwy i schodzę tą samą trasą co rano.